Na pewno moja wartość jako pracownika zdecydowanie wzrosła. Stałem się bardziej konkurencyjny na rynku pracy przede wszystkim. Przede wszystkim sprawniej komunikuję się z zagranicznymi partnerami, co pozytywnie wpływa na przebieg naszych spotkań i współpracy w zespole. Więcej rozmawiamy, to jest też bardzo ważne. Budujemy relacje na tej podstawie, więc to jest na plus. Są mi powierzane zadania, które sam już prowadzę z klientem, więc nie potrzebuję mediatora, który będzie uczestniczył podczas rozmowy, więc to jest też, mi daje taką swobodę, mogę z klientem się spotkać.
Mhm, mhm.
Też jeżeli jesteśmy w dwie osoby, łatwiej jest porozmawiać. Jak jest już trzecia osoba, która jest mediatorem, to zawsze jest ta trema, że o, dobrze, trzeba się tutaj wypowiedzieć, albo nawet ta osoba jakby przejmuje już jakby prowadzenie tej konwersacji, no i wtedy znowu cofamy się do jednego czy dwa zdania na odpowiedź klienta, a nie przedstawienia jakiejś koncepcji i tak dalej.
Mhm. Tak.